Paliwo S A F jest specyficznym produktem, którym Orlen bardzo jest zainteresowany. Za tą, za tym skrótem kryje się angielska nazwa paliwa lotniczego zrównoważony sposób otrzymywanego. Co to oznacza? To to, że produkt ten jest, otrzym-, jest zaliczany do bioproduktów lub otrzymywanych z odpadów. Czyli zmieniamy w takim razie podejście, nie, nie patrzymy na pochodzenie z, kopalne, patrzymy na pochodzenie odnawialne, pochodzenie w ramach gospodarki obiegu zamkniętego. To paliwo, co jest istotne, spełnia wymagania takie jak obecne paliwa lotnicze stosowane w samolotach, y, którymi przemieszczamy się na duże odległości. Więc y, no, szczególnie kwestie bezpieczeństwa są tutaj ważne. Y, Opracowanie takiej technologii y, jest wynikiem potrzeb zaadresowanych przez, między innymi przez organizacje zrzeszające operatorów, producentów statków powietrznych, którzy zaadresowali i za-, zadeklarowali swoje, swoją gotowość do ograniczenia wpływu stosowania paliw na środowisko. I to jest cel, który mm, ogólnie sformułowany ma swoje oczywiście kamienie milowe. W kolejnych latach od dwa tysiące dwudziestego piątego roku powinniśmy coraz w większym stopniu odczuwać jako producenci paliw konieczność wprowadzania tego typu biokomponentu. W przyszłości, w perspektywie dwa tysiące czterdziestego, pięćdziesiątego roku będziemy mogli mówić już o praktycznie powszechnym stosowaniu tylko takiego paliwa, już nie jako w mieszance z mineralnymi. Natomiast te cele zostały przeniesione już do relacji biznesowych także w Polsce, więc operatorzy lotnisk oczekują tego, że producenci paliw będą dostarczali takie paliwo zrównoważone S A F. W perspektywie naszej strategii mamy deklarację, że około siedemdziesiąt tysięcy ton rocznie takiego paliwa będzie wytwarzane. Co jest ważne, już teraz trwa inwestycja w właśnie takie paliwo. W, i ta instalacja jest zlokalizowana w Płocku. Będziemy to paliwo mogli otrzymywać z surowców podobnych, jak otrzymuje się olej, biodiesel do oleju napędowego. Natomiast konstrukcja chemiczna tego produktu jest zupełnie inna. Są to węglowodory, w związku z czym bardziej adekwatny produkt do tego konwencjonalnego, który znamy teraz, a co powoduje, że łatwiej zastępowalny będzie ten konwencjonalny z ropy naftowej naszym produktem bio.